Hejka wszystkim! Hej. Więc dzisiaj nagrywam dla was vloga z Warszawy znowu. Cały czas tu jestem, nieważne. E, więc my z Laurą właśnie przyjechałyśmy, bo dzisiaj jest koncert Cody'ego Simpsona. I tutaj wyszłyśmy z polskiego busa i przywitało nas bardzo duże grono widzów. Ostatnio były cztery czy pięć osób, a teraz wam pokażę, ile osób przyszło, także jestem pod mega wrażeniem. No i może chcecie coś powiedzieć? Jezu. No, więc tutaj porobimy sobie jakieś pamiątkowe zdjęcia i odezwę się do was potem. Po długim podpisywaniu i robieniu sobie zdjęć my z Laurą już jedziemy do centrum. No i pozdrawiam wszystkich, którzy przyszli. Bardzo, bardzo wam dziękuję. Jestem już u Oli.
Jestem tutaj.
Tak, szykujemy się na meet and greet z Codym.
Ja nie wiem, co mam się ubrać.
A ja się ubrałam w sukienkę.
Angelika chce wyglądać jak Gigi.
<laughs> Nie powiedziałam tak, to ty to przed chwilą powiedziałaś, że ty chcesz tak wyglądać.
Ale chcemy wyglądać tak samo dobrze jak Gigi. Dla Cody'ego.
Tak, oczywiście, tak. A Laura?
Co tam, Angelika, u ciebie?
A dobrze, a u ciebie Laura?
A, też dobrze.
I się obżera, patrzcie i widzicie to, widzicie?
Patrzcie, widzicie to?
To jest, to jest prawdziwa Ola.
To jest, to jest, to jest prawdziwa Ola.
To nie moje.
Wszystko się wydało.
To nie moje.
To się wydało.
One kłamią.
Kolejny gość, przywitaj się.
Kolejny gość.
Czemu mi zgapiasz, co mówię?
Cześć.
Także my się szykujemy i widzimy się potem. Jedziemy już, jesteśmy w taksówce. I muszę ustawić w ogóle zdjęcie z Codym na tapetę, bo tak mam zamiar przy nim wyciągnąć ten telefon i może zobaczy i powie: o, a ja powiem, o, to było rok temu w Holandii. No, tak, taka historia życia. Mega się jaram, ale się strasznie boję. Stresuję się wszystkiego, zawsze się przed koncertami, a tym bardziej przed meet and greet bardzo się zawsze stresuję. Hejka, stoimy właśnie w kolejce, mamy tutaj już nasze super rzeczy też, żeby na akcję mieć. No i zaraz wchodzę na meet and greet, jestem tak zestresowana, że w ogóle nie wiem, co mam zrobić. Mam tyle planów, które teoretycznie chcę tam zrobić, a okaże się, że wejdę, zobaczę go i no, i na tym się skończy. Więc ja chowam aparat, bo muszę się jakoś zmobilizować i jakoś się uspokoić. No, więc widzimy się potem. Więc my jesteśmy już w środku. Dostałam, patrzcie, takie vipowskie do podpisu dla Cody'ego, żeby mi się to podpisał. Patrzcie, i dostaliśmy plakat i ja się stresuję bardzo. Bo ja bym chciała mu pokazać nasze zdjęcie i w ogóle wszystko bym chciała narysować.
A my chcemy zrobić sobie zdjęcie razem, ale zobaczymy, czy to wyjdzie.
No, zobaczymy w ogóle, jak to będzie wszystko trwało, czy nas wyrzucą, czy co.
Czy nas wyrzucą?
No, w środku.
Jesteśmy już.
Zobaczcie, zero ludzi, możemy tutaj tańce robić jakieś. E, tak, właśnie to zaprezentowała Ola. Tak, tutaj nagrywają nas, a tutaj są ludzie. I tu jest nasze miejsce, pilnuj, pilnujmy własnego miejsca. Mój nowy case. Patrzcie, jaki super. Znaczy to, no to jest naklejka, nie? Żeby nie było.
What I wanted to do today was um, sing you some new songs and uh, get you ready for the new album.
If it don't matter to you, it don't matter to me now. People are around making sounds and all kinds of noise. How do I say it?
Cześć. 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 Mam na imię. Cześć.
Cześć.
Mam na imię.
Mam na imię. Thank you guys so much. Thanks for coming out. We're really excited to play for you tonight. Um, I'm gonna save my voice up a little. We'll take some photos. You know, I, I know you guys have posts and stuff, so we'll hang out and, and uh, Justin will tell you where, where to get where to get going. Thank you guys. Thank you. I'll see you soon.
Ja idę pierwszy, pamiętaj. W ogóle najpierw podpisują, czy? Mhm, najpierw podpisują.
Słuchajcie, jestem po meet and greet z Codym i ja muszę wam to opowiedzieć.
Poczekaj, poczekaj, no nie no.
Ale słuchajcie, podeszłam do niego i dałam mu plakat i powiedziałam, że mam pisać dla Angeliki i on napisał Angelika, przez co ładnie, przepięknie napisał. I tutaj robię znowu, znowu, znowu zdjęcie, no nieważne. No i podpisał mi się i potem wzięłam e, i zrobiłam sobie z nim zdjęcie, źle wyszłam, ale to normalne, nieważne, on jest taki kochany. I potem e, pokazałam mu moją tapetę, a na tapetę dałam sobie nasze zdjęcie sprzed roku z Holandii e, i zapytał się, gdzie to było, powiedziałam, że w Holandii i on powiedział, że ma nadzieję, że znowu się zobaczymy.
Z Holandii. O, do trzech razy sztuka.
On jest taki kochany.
A ja właśnie podziękowałam, że przyjechał do Polski i on w ogóle, że dzięki za zaproszenie. A w sumie od kilku lat y, przecież było, żeby przyjechał, nie?
Tak. I w ogóle jest tak mega spokojnie pod tym względem, że można normalnie coś się go zapytać. Nie... Widzicie?
Normalnie tutaj.
Normalnie sobie gada ze wszystkimi. Że w Holandii było tak, że wszystko było raz, dwa, trzy, zdjęcie już, nie ma czasu. A tutaj dają prezenty, on ogląda z nimi te prezenty, to jest w ogóle zupełnie inaczej. Jest około pięćdziesiąt osób, jest o wiele lepiej, kiedy jest tak mało osób i kiedy artysta że zdecydowanie ma czas, więc cieszę się, że, że zdecydowałam się na meet and greet, bo zastanawiałam się, bo w sumie już meet and greet z nim miałam. Powiem wam, że to było zupełnie inne meet and greet jak te, które miałam wcześniej, bo tutaj rzeczywiście czułam, że się z nim spotkałam. Pierwsze co w ogóle jak do niego przyszłam, to go przytuliłam, także jestem mega, mega szczęśliwa i w ogóle było super. Się podpisał. Tutaj przepięknie Cody Simpson i patrzcie, Angelika. Przepięknie.
I'm in love, I'm in love, I'm in love, oh. I'm in love, I'm in love.
Oh, how I'm sinking in. La, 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 la. Girl, I never believed in love until I had yours. This is more than a season, and I just wanna know. I'm not afraid to tell you that you're the one, the one I wake up thinking about, the one I can't run to without.
Laura ma.
Feeling down, life is so good when you're around.
Girl, I'm ready for the best days, be to you right now. 'Cause I take you home to mama and let you be my friends. 'Cause you don't always try, darling. So won't you tell me what it is? So tonight
There is no
This girl, she came round the corner, looking like a model, magazine figure, she was shaped like a bottle. I couldn't hold back like I was stuck, and baby girl looked up and I said, hey, girl, what you gonna do tonight? Would you mind if I spend time with you? I said, hey girl, what you gonna do tonight? Would you mind if I spend time with you? Hey, I know I'll never be the stars in the sky. Oh no, but I can pick you a flower. If you're like, all right, boy. She loves me, she loves me, and she said she loves me, that she forgot to let. If I was a bee, maybe I could see. Thing about love, love, love. Thing about love, love, love. You know it when you feel it. Oh, that's the thing about love. Let's go. Everybody tell us that we are too young for love.
Love is a lovely thing, so come on, let's embrace it. Just know that it will take us to another place.
And when you cry, who was there, baby? Every little thing is gonna be alright.
Jest straszne światło, ale chcę wam powiedzieć, że już jest po koncercie i no, i było naprawdę świetnie i Cody super zaśpiewał, naprawdę było cudownie. A patrzcie, kogo tu mam. Poznajecie? Tak, poznajemy. A patrzcie, kogo tutaj mam. Robiłam sobie jeszcze zdjęcia z widzami.
Nas nie pokazała.
Zaraz was pokażę.
Też mam zdjęcie z Codym, będzie na Instagramie moim. I Angelika ma piękne włosy, jak zawsze.
Który to już raz siódmy.
Teraz siódmy, teraz siódmy.
Uwielbiam go.
Dlaczego mam zdjęcie z Cody? Na telefonie nie mam pamięci i... Koncert, koncert był super i polecamy Cody'ego na przyszłość.
Mhm. Tak, polecamy, polecamy, kap. No ale tak. Cudownie, szkoda, że nie było surfboard, no ale cóż. Nie można mieć wszystkiego.
Na co mam ustawione?
Jesteśmy One Lonely Girl wszystkie. Ja, ja tylko prawdziwą, one podróby. Jak to?
Proszę.
I słuchamy Dawida Kwiatkowskiego.
Co z tego, Boże?
Trzy vlogi się tu tworzą.
Boże!
A Weronika nie ma.
O matko!
Do wszystkich macham. Jesteśmy na moście, wieje, super.
Jakimś tam jesteśmy.
Pierwszy raz tu jestem. I to jest cud, naprawdę.
A tam jest Pałac Kultury.
Ostatnie moje wycieczki do Warszawy kończą się na samym centrum.
Ale przejdziemy się drugą linią metra.
Tak. Nasze postanowienie dzisiejsze. Idziemy. Jest ciepło, chociaż wieje. Więc jest tak spoko pogoda. Opiszcie jednym słowem wczorajszy koncert.
Super!
Ola?
Jarała.
O.
Super!
A tutaj co?
Super!
To ja powiem, że koncert był
Super!
niesamowity.
Idziemy nowym światem?
Uwaga, wszyscy jesteśmy w najpiękniejszym miejscu w Warszawie, czyli, uwaga, pod palmą, tak. Tu jest palma, najpiękniejsze miejsce w Warszawie, wszystkim polecam. Nie wiem czemu, ale to moje ulubione miejsce tu. Jesteśmy w sklepie dla dzieci.
Ej, Angelika, jak...
W Smyku, to znaczy lokowanie produktu. I tutaj mamy Monster High. Powiem wam, że zawsze moje ulubione to były ta i ta. Ja mam w domu jeszcze jakieś dwanaście lalek Barbie i mi ich szkoda wyrzucić. Ja je mam wszystkie do dzisiaj. Chętnie bym się wróciła do czasów dzieciństwa i pobawiła się cały dzień, a nie chodziła do szkoły. No. A tu jesteśmy Disney, Disney.
Najgorsze jest to, że
Laura. Laura należy do teamu Barbie. E, a nie ma tak cztery vlogerki w smyku.
Na...
Patrzcie, jakie piękne rzeczy.
Musiałam, bo on ten za duży, ten mnie denerwował.
Witamy wszystkich.
Powiem wam, jak się wyłączą kamery.
Mnie dalej męczy moja alergia, no ale to cóż, tak się żyje. Uwaga, pozdrawiam z nowej linii metra. Uuu, patrzcie, jak ładnie. No, pierwszy raz tu jestem. Laura popsuła aparat. Idziemy, patrzcie, nowa linia metra.
Jedziemy.
Światełka. I wjeżdżamy. Powiem wam, że ładnie, bardzo ładnie. Zwiedzamy Warszawę. Patrzcie. To ja. H dwa O wystarczy kropla. Taki tam hashtag. Byłam tu dawno temu, bardzo dawno temu.
Nigdy to nie byłam.
I tu mamy Wisła. A tam stadion. Laura biegnie. Laura w tle z syreną.
Czego jesteś shipper?
Ziki.
To,
Ricky i Zane.
Była Ricky i Zane.
to...
Jemy.
Zamówił Subwaya, a ja Burger Kinga, nie lubię Subwaya.
Najlepszy Subway to jest chyba mój.
Nie wiem, czy jestem dziwna, czy
A ja sobie
Patrzcie, jaką
nie.
poczekam na to.
mam ładną tapetę.
Ale dobra, zanim wszyscy zjedzą, no to oczywiście najpierw trzeba nakamerować i zrobić zdjęcie jedzenia, więc...
Z Kodim. E, kodlika. Hashtag kodlika. Nagrywa. Nagrywa.
A ja czekam.
I też będzie nagrywać.
<laughs> Aż skończycie nagrywać.
Jesteśmy już e, na peronie numer e, dwa?
Dwa.
Nie, trzy.
Dwa, trzy.
Pe- peron trzy, sektor dwa.
Jak nas znajdziecie, to przychodźcie.
Dowiedziałyśmy się, że nasz pociąg jedzie docelowo do Wiednia. To taka niespodzianka na sam koniec.
To Angelika pojedź miesiąc wcześniej.
Okej, no w sumie dziesiątego czerwca, a dzisiaj, to co to za różnica? Co tam, że jeszcze mnie czekają kilka wydarzeń ważnych.
Jedzie.
Dobra, jedzie nasz pociąg, także żegnam się. Ola, macha. Tak, żegnamy się.
Pa! Są kredki i będziemy się bić z Angeliką, yy, która bierze jaki kolor.
Tak.
Ja biorę różowy.
Bo kupiłyśmy na pół i teraz musimy się podzielić. No i Laura już mi zabrała różowy. A to są nasze kolorowanki Barbie.
Tak. To jest księżniczka. Ja mam z syrenką, tutaj mam naklejki. Przepiękne, przepiękne, naprawdę cudowne. A Angelika ma tutaj sportową Barbie.
No, bo ja taka sportowa.
On
Hashtag nie ćwiczy na W F-ie, ale ma sportową y, tą.
aż tak jeżdża autobusami. Trzeba autobusami do
Jeden przystanek. Y, jest dwudziesta druga dwadzieścia jeden. Mam czas y, P M I M.